Żegnamy się już z Rangiroa, właśnie jesteśmy na lotnisku, czekają nas dwa loty, łódź i autobus, żeby dostać się już do ostatniej naszej destynacji, czyli na Bora Bora, gdzie spędzimy 5 nocy. Wiem, że wcale nie wygląda, jakbym była na lotnisku, ale lotnisko na Rangiroa jest tak malutkie, że można zrobić odprawę i poczekać na samolot po drugiej stronie ulicy w cieniu pod drzewem. Dwa loty i 5 godzin później i jesteśmy na Bora Bora. A teraz musimy popłynąć tą oto łódką i następnie busem i w końcu dotrzemy do hotelu. A to było nasze lotnisko. Jak widzieliście, to był dzień pełen wrażeń, także cieszę się, że już dotarliśmy do hotelu. A tak wygląda nasz ostatni pokój. Jak widać, jest to pokój rodzinny, jest bardzo duży, ale mamy też kuchnię, także możemy sobie gotować na kolację. Siemanko, witam Was dzisiaj z pierwszego takiego oficjalnego dnia na Bora Bora, ponieważ wczoraj dolecieliśmy w sumie tylko na kolację. Muszę Wam coś powiedzieć o naszym pokoju, bo <laughs> okazało się, że jest to najgorszy pokój, jaki mieliśmy do tej pory. Już nawet pokój, który mieliśmy na wyspie Moorea, to był pokój w domu u takiej pary i mieliśmy dzielony z nimi prysznic. I w sumie pokój był tylko z łóżkiem i z wiatrakiem, był o wiele lepszy niż to, co mamy tutaj. A tutaj płacimy $100 za noc. Co mi się tu nie podoba? Po pierwsze, internet jest tragiczny, ale okej, to jest do przeżycia. Po drugie, nie ma klimatyzacji, to też okej. Mamy za to wiatrak. Tylko że ten wiatrak tak wali, jakby się jechało 100 na godzinę z otwartymi oknami. No nie da się przy tym spać, więc musieliśmy go na noc wyłączyć i zrobiło się strasznie gorąco. Po trzecie, wszędzie jakieś muszki, mrówki i inne robactwo. Do tego lodówka <laughs> jest tak głośna, że gdybyśmy nie mieli w niej jedzenia, to byśmy ją na pewno odłączyli od prądu. Także no, nie polecam, niestety. Idziemy właśnie na śniadanie, ponieważ nie mamy wliczonego w cenę. Mamy dwie opcje, albo jest sklep spożywczy niedaleko, który jest otwarty już o 6 rano, albo możemy iść na śniadanie do hotelu Intercontinental. Podobno jest dobre i też w dobrej cenie, także zaraz zobaczymy.
Okej, selekcja była faktycznie całkiem duża, było dużo świeżych owoców. Tutaj mam lokalny dżem, tutaj ciastko z zieloną herbatą. To są takie francuskie zawijasy. Do tego chleb i takiego malutkiego naleśnika i świeży sok i zielona herbata. Było też dużo rzeczy na wytrawnie, także zapłaciliśmy 15 dolarów od osoby. Zrobiłam sobie jeszcze dwie kanapki na wytrawnie, ale ogólnie nie polecam śniadania tutaj. Wszystko było jakieś takie, no okej, ale wszystko było w temperaturze pokojowej, nawet ser i owoce i no, niektóre rzeczy były trochę już suche i tak średnio. Słuchajcie, okazało się, że to śniadanie wcale nie kosztowało 15 dolarów od osoby, tylko 30 dolarów od osoby, ponieważ ona nam powiedziała, że cena wynosi 30 dolarów i my myśleliśmy, że 30 dolarów za oboje, a nie za jedną osobę. Także no 60 dolarów zapłaciliśmy za to śniadanie. No zdecydowanie nie było warto, nie polecam. Wieczorem poszliśmy zobaczyć pokaz tradycyjnego tańca w hotelu Intercontinental. Taniec nazywa się Ori Tahiti i po tym jak na francuską Polinezję dotarli europejscy osadnicy, został on zakazany, ponieważ uważany był za zbyt prowokujący. Od lat 50. tradycja tańca Ori Tahiti została jednak przywrócona. Taniec ten wyraża radość z życia na wyspach oraz wdzięk Polinezyjek i różni się w zależności od wyspy czy archipelagu. Są dwa sposoby, żeby zobaczyć taki pokaz, jeśli nie jest się gościem hotelu. Po pierwsze, można wynająć stolik na kolację w czasie pokazu. Nie gwarantuje to wcale stolika z dobrym widokiem, także polecam drugi sposób, czyli po prostu pójście do baru w hotelu i kupienie czegoś do picia, a następnie przeniesienie się pod scenę.
Dzień zaczynamy od kolejnej i ostatniej już wycieczki. W planie mamy zwiedzanie laguny i nurkowanie powierzchniowe w trzech różnych miejscach. Wycieczka kosztowała $120 od osoby i rozpoczęliśmy ją od snorkowania, gdzie mogliśmy zobaczyć m.in. płaszczki, mureny i różnego rodzaju ryby. Następnie popłynęliśmy do kolejnej miejscówki, gdzie pływaliśmy z rekinami. Niestety w tym filmiku nie mam dla Was żadnych filmików podwodnych, ale jeśli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszam do poprzedniego filmu z wyspy Rangiroa. Zobaczcie, ile rekinów! Następnie popłynęliśmy na obiad. Zobaczcie, jakie mieliśmy fajne miejscówki w wodzie. Obok nas pływało pełno ryb i dwie płaszczki. Jak widzieliście, wybór był duży. Ja wzięłam ryż, tę sałatkę z surową rybą w mleczku kokosowym, plantana, deser bananowy i grillowaną rybę.
Poszłam też na spacer dookoła wyspy, a następnie mieliśmy lekcję wyplatania talerzy z liści i trochę ciekawostek dotyczących kokosów. Czyli jak poznać, które kokosy są dobre do jedzenia, jak je otwierać, jak wydobywa się miąższ oraz jak pije się mleczko kokosowe ze świeżego miąższu.
Hop, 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 super. Maintenant, on va prendre celle de droite. Celle de droite. Ok, la première qui est à l'intérieur.
Et voilà.
Ta, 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 ta.
Et c'est fini!
Wow. <laughs> Ok, avec une main, avec les doigts, on va venir maintenir ici la noix de coco. Pourquoi? Pour pouvoir le bloquer. Parce qu'avec l'autre main, il faudra pivoter. Ok, comme ceci. Ouais.
On est quand même loin du... Hein?
Ok, hop.
Tej zewnętrznej części kokosa używa się jako rozpałki do ogniska albo jako gąbki, a kiedyś wyrabiało się z tego sznury.
Oh. <laughs> Ok, allez. On va juste la fermer. Ah, stop. On va le sortir. Le pouce. Ok. Du coup, le pouce il va venir directement dans la bouche. Et en même temps, il faudra serrer et appuyer. Ok. Comme ceci. Attends-moi d'abord.
Tatuaże mają bardzo długą historię na wyspach Polinezji. Uważa się nawet, że to tam właśnie tworzone były pierwsze tatuaże. Najstarsze przykłady tatuaży mają aż 2000 lat. Istnieje kilka elementów artystycznych, które często można znaleźć w polinezyjskich tatuażach, choć są one wspólne dla wielu polinezyjskich kultur, każda wyspa ma swój własny styl. Geometryczne wzory są najczęstszym elementem, który można zobaczyć. Kształty, rozmieszczenie i inne szczegóły zmieniają się drastycznie w zależności od tatuatora, lokalizacji i innych czynników. Tatuaż polinezyjski omal nie spotkał się z losem wyginięcia. Kiedy katolicy i protestanccy misjonarze przybyli na wyspy w XIX wieku, zmusili wyspiarzy do ubierania się w tradycyjnym angielskim stylu, zakrywając w ten sposób tatuaże.
Ostatecznie tatuaże zostały zakazane, ale w latach 80. Polinezyjczycy zaczęli odzyskiwać swoją tożsamość kulturową. Od tego czasu praktyka ta została odrodzona i obecnie kwitnie. Siemanko, to już nasz przedostatni dzień na Bora Bora i na dzisiaj mamy zaplanowany lot helikopterem. Także już nie mogę się doczekać. W ogóle okazało się, że ta firma, która prowadzi te loty, w ogóle okazało się, że firma, która organizuje te loty, nie zapewnia żadnego przewozu z hotelu, a nasz hotel znajduje się jakieś godzinę drogi piechotą. No i normalnie dookoła wyspy kursuje taki busik, który się zatrzymuje po drodze w wielu miejscach, ale że jest bardzo, bardzo niewielu turystów obecnie, no to ten busik nie kursuje. Więc mieliśmy opcję albo <laughs> iść z buta, albo zamówić taksówkę, tylko te taksówki są strasznie drogie, bo kosztują chyba musielibyśmy zapłacić $20 i nie jestem pewna, czy to nie jest $20 od osoby. Także zdecydowaliśmy się pójść i zobaczyć, jak nam będzie szło, najwyżej złapać stopa po drodze. I ledwo wyszliśmy z hotelu i zatrzymał się menadżer hotelu, pytając się, czy nas nie podwieźć, także mieliśmy ogromne szczęście. Jesteśmy godzinę wcześniej niż powinniśmy być, no bo nie musieliśmy iść całej tej drogi. I czekamy na nasz lot. Także mam nadzieję, że będzie fajnie i pokażę Wam wszystko, jak to wygląda i czy warto. I później powiem Wam, ile wszystko kosztuje. Lot helikopterem nad Bora Bora kosztuje $150 za 10 minut, $290 za 20 minut i $430 za pół godziny. My wybraliśmy najkrótszą wersję i przeleciało dosyć szybko, ale widzieliśmy wiele pięknych widoków. Zdążyłam też nagrać trochę filmików i zrobić zdjęcia, także czasowo było dobrze. Jeśli chodzi o to, czy warto, to moim zdaniem jak najbardziej. Widoki były przepiękne, a sam lot też był super doświadczeniem.
Złapanie stopa w drodze powrotnej do hotelu zajęło nam dosłownie kilka minut. Podsumowując, Polinezja Francuska nie należy do najtańszych destynacji, ale jest warta swojej ceny. Ludzie są tu przesympatyczni, jedzenie zadziwiająco dobre, woda jest ciepła i ma przepiękny kolor, do tego jest tu wiele, wiele do zrobienia i do zobaczenia. Można tu pływać z rekinami, snurkować, zwiedzać błękitne laguny, zrobić tatuaż, obejrzeć występ taneczny, wybrać się na wycieczkę w głąb wyspy Tahiti, nauczyć się surfować, wypożyczyć kajaki, zobaczyć, jak powstają perły, zwiedzać różne wyspy nie tylko autem, ale też rowerem. Jest tu po prostu o wiele więcej do zrobienia, niż zakładałam przed wyjazdem. Dziękuję Wam za oglądanie, a w następnym odcinku widzimy się już w Nowym Jorku. Bardzo jestem zawsze wdzięczna za wszystkie komentarze, także jeżeli chcecie podzielić się Waszymi wrażeniami z odcinka lub z Waszych podróży po Polinezji, piszcie śmiało.